Halo, halo, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Phasmophobii. Tym razem jest ze mną pan Xizer. I miejmy nadzieję, że tym razem nie będzie nam kradł kontentu.
Hello. Hola.
Chociaż no, pewnie wyjdzie jak jest.
Ja jestem złodziejem kontentu.
O, no i proszę bardzo.
O, a jednak Grafton.
Proszę bardzo, farma. Hihi.
Ostatnio też nie były farmy, tak flashbacki trochę? Tak mi się wydaje.
Tak.
I mean.
Graliśmy dwie farmy ostatnio.
No właśnie, dobra, wezmę UV-kę, żeby nie było najwyżej.
No. Tricia Huntley i Crucifix, zdjęcie ducha i Ghost Event.
Gdzie jest Michael Jackson? Ani razu chyba mi się nie udało zagrać na Michaela Jacksona w sumie.
A ja bym chciał na Waltera White'a.
<laughs> Waltuch, no.
Ale nie można mieć wszystkiego.
To prawda. Okej, so. What we get?
Karty.
O, Benek już wiadomo, co by robił.
No, ciągnąłby chuja, znaczy co?
<laughs> Tego to nie powiedziałem.
<laughs> Bezpieczników tu nie ma.
Zobaczę w tym pokoju w takim małym.
To idę do góry wtedy.
Boże, jaki chłód z dworu.
No, fazmofobicznie.
Naprawdę jest dzisiaj chłodna noc. Mam tutaj te bezpieczniki w tym kantorku takim.
Ale no, no to włączaj, panie.
A, jest, jest, indeed.
Ale to ja idę szukać kostki u góry gdzieś może.
Where is the fucking bona? Where are you, Stinky?
Bardzo dobre pytanie. Wiesz, zawsze można ciągać.
Niby ja pod content, ty.
No właśnie, nie?
Kontencik, proszę państwa.
Kontencik.
Tylko to wtedy ja może będę ciągnął, że jak zdechnę, to w sumie nie, aha, no to zapraszam cię.
Nie, nie, ja będę ciągał. No bo wiesz. Ale jeszcze sobie przejdę, zobaczę za bonerkiem, żeby w razie co.
Ciąg za wajchę, mordo.
O, no i proszę bardzo.
No jest bonerek, no i to się szanuje.
No. Dobra.
No dobra, dawaj tutaj w tym obrębie chyba.
Jak będzie def w salonie, to będzie ciekawie.
No to na górę szybko spierdzielamy, w razie, albo nie wiem gdzie.
No, nie wiem, kładę to.
Bisz to. Aparat w gotowości jest.
Dobra. Ciągnę chuja, znaczy... The Sun.
Okej, that's only me.
The Sun.
O. O.
Def.
A, jest tutaj! O ja pieprzę tutaj w tym głównym salonie. O ne, he coming, she coming. Stara baba z sierpkiem, ty. I think that's gonna be disaster.
O, hiding spoty są w tym, w szafkach u góry.
Ja już jestem jakimś dobra, ja tu jestem w dupie jakiejś, ty za piwem się chowam. Ale rzuca ty frajerska chmura.
Ale tempo ma normalne.
No, nie DO, nie Tchajek, nie Rewuś.
Nie Rajczu. A Rajczu?
No Rajczu też nie. Ale Rewuś też nie, bo nie jest wolny mega.
No.
Wciąż jest.
Nie Jinn chyba, bo Jinn też ma te takie...
Ja tam na razie te cztery wykreśliłem i.
Ale to na razie zostawmy. Nie Hantu.
A on nie jest jakiś super cichy?
A, no to na pewno nie tamto. Właściwie ja nie wiem, bo ja... Dobra, już po huncie, bo można zapalać te światełka.
Mam wrażenie, że jakiś on cichy trochę jest.
Dobra, czyli ona jest w tamtym pokoju, pomieszczeniu.
No to chyba tutaj lepmy, ciągnijmy karty tutaj chyba, co? O.
O! Na dole wręczyła, czy gdzie radio jest?
No ale wiesz co? Zostawmy sobie na później.
No. Można, można.
Tylko tego EMF-a tu zabiorę i pójdę za chwilę wziąć pilsy, bo będzie nieciekawie.
No właśnie. Gdzie jest ten radio?
W tym pokoju obok.
To radio jest w tamtym pokoju obok. No ale ona tutaj się zrespiła, ciekawe gdzie.
A nie, ona tu stąd wyszła. Tu chyba.
A ja to, serio? A ja to miałem tutaj ją jak pociągnąć od razu.
No to nie wiem, gdzieś tu albo tam będzie, no to...
Nie, no tutaj zaufajmy w radiu najwyżej.
Dobra.
Hello there, can you knock at the window?
Ale wiesz, ona może przez ścianę, nie? Działać.
No ta, no, niby ją.
Nie.
Hola, can you open the door?
Idę pilsy zjeść.
No zaraz też, tylko chciałbym jakiś chociaż jeden od niej, nie wiem, throw item albo coś.
Tylko nie wiem, jednego jeść? Dwa? To jedno.
No zjedz tyle, ile da. Do maksimum.
Jednego. Dobrze.
Hello, are you here?
Dobra, biorę już kruca fuksa, projektor, kamerę. No i oczywiście, jeżeli odcinek wam się podoba, no to zachęcam do zostawienia łapki i subskrypcji, jeżeli jesteście nowi.
Arcia.
Ostatnio bardzo dużo was przybywa tutaj na kanał z Phasmophobii i wyświetlenia ładne robicie, także dziękuję wszystkim nowo przybyłym.
Zaraz piję. Nowo przybyły. Dobra.
Drzwi otworzyła tutaj do pokoju obok.
Naprawdę akurat jak wyszedłem i mówiłem, no poczekam, żeby no coś zrobiła.
Zobaczę fingerprinty, czy są? Są?
O, a la la la, mi amigo. Odciski paluchów.
No, fingerprinty interakcji nie załatwi. Także ona jest tutaj na tym korytarzu jakby. Postawię tutaj jednego krucafuksa i to.
No, no, no.
Zgaśmy tu światło.
Tu dam tego projektorka.
I idę po, nie wiem, gadanie albo coś.
No i co Spirit Boxa zaraz tutaj spylę stąd.
Se posprawdzamy.
Can you show yourself, pretty lady?
A jeszcze drugi krzyż wezmę w sumie. Aparaty dwa nam starczą, także... A właśnie, se znaczy, że fingerprinciochy są.
Raczej tak. No Orbiksonów póki co to I can't see. Dobra, idę stąd, skoro masz tego. Tutaj dam tylko na stół tego. Na stół dałem EMF-a i aparat. Otworzyła drzwi któreś.
No, idę zrobić zdjęcie.
Dobra, have a nice talk, bro. I'm out. Też sobie jednego pilsa chrupnę najwyżej. Tak, więc mamy krucyfiks i okej.
Dobra, zdjątka dwa walnąłem sobie.
Krucyfiksy wziąłeś.
Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you pizza? Are you here?
Mhm.
Are you close? Are you there? Are you here? Hello?
Are you friendly?
Ja.
Are you there? Are you close? Czy może się przeniosło tu? Are you here?
I have no clue, nic nie widać na kamerach totalnie. Jedną sól trzeba zobaczyć może.
Nope. No otworzyła drzwi do kuchni, tak jakby, więc no.
One salt. No, no, no.
Jest na całym tym, nie? Trzeba po prostu kamerę bardziej cofnąć, tam myślę dalej w salon i tą stronę.
Cały obszar. Maybe, maybe.
Ja wezmę świeczki.
Very possible.
Bo mamy questa na świeczkę, nieprawdaż?
Jeden tam tu. Mamy?
No.
Nie mamy.
Nie?
Mamy, że paranormalne zjawisko, krucyfiks i zdjęcie ducha.
Aha! Ale dobra, świeczki też postawimy, będziemy wiedzieli, gdzie dmucha.
To prawda. O, tu pta od razu jak coś. Proszę bardzo. Dobra, to mogę sobie fotę zrobić. O, ile stópek, holy fuck. Ile mamy zdjęć możliwych do robienia? Jeszcze, okej. Tylko już nie mam aparatu, jest to problem taki.
Trzy jeszcze. No tam gdzieś leży.
O, jak rzuciła ty koło mnie, co jest? Jaki flow mocny.
EMF-a patrzaj.
EMF 3. Okej. Czyli jednak to jest gdzieś tutaj.
Dobra.
Myślałem, że ona jest poza obszarem tego, ale tutaj jak stepuję i rzuca.
Ja biorę sobie od razu kadzidełko i drugi aparat w razie W.
To ja też mam już tutaj koło tego. Też mam postawiony właśnie. I don't know, man.
Wiesz, to jest też możliwe, że projektor nam się potem pojawi, bo na przykład jak nagrywkę robię...
My.
O, nie oni.
To ono. O, no, widzę właśnie.
Tu prąd zgasił.
No to i tak niemożliwe z odciskami. This is literally impossible. To jest zero ma ten, to wysrane.
No, ostatnia nagrywka jak nagrywałem to...
O! Gdzie jest im? Jak on rzucił tym, halo?
Czym tu tutaj?
EMF 5.
No i...
Kubkiem tutaj tak daleko rzucił.
Jinn, Goryo...
O, a to jest ghost event, ale nie mam aparatu już sobie jak coś. Dobrze, elegancko. Nie zniknął od rana, ale to fantom niemożliwe. Okej, Myling, Goryo.
No nie, nie, nie.
Goryo.
Myling jest możliwy, czyli...
No właśnie mówiłem, że cicho niby właśnie, więc...
Czekaj, Obake to...
No Obek to fingerprinty też no.
Fingerprinty trzeba... Goryo nie zmieni pokoju.
No właśnie.
Jinn? Jinn nam prądu nigdy nie wywali.
No Jinn to tam przyspiesza jak widzi też, no.
W kuchni czymś rzucił chyba.
Właśnie coś słyszałem, no. EMF-em mogę podejść najwyżej na szybko.
Tak, tutaj rzucił tym.
Tylko where? Yeah, indeed. Co, nagle się przeniósł tutaj wtedy? Jak tak, to Goryo raczej nie.
No Goriusz raczej nie.
Wow.
Wow.
Holy, she's mad, man.
Możemy wywołać Hunta, nie? Teoretycznie, ale jeszcze dwa zdjęcia by się przydały.
Właśnie co nie, żeby... No właśnie, stupencję trzeba... Okej, nie musisz wywoływać huntów, ponieważ... To jest hunt? Tak, to jest hunt! Szybko, kadzidło!
Jest szybki, Jinn.
Chyba Jinn, no.
Dawaj tutaj na strych.
Yes, yes indeed.
Raczej Ginold na moje, bo tak przyspieszył, jak cię widział.
Tak, o. Możliwe. I tak chyba na nic większego, ale...
Ale trzeba go ponasłuchiwać.
Już słucham, ale tak cicho.
Myling to nie jest, za głośny.
A, no rzuca tam strasznie.
To Jinn chyba, no.
Ale kroków nie słychać, nie? Totalnie. Jedynie, że rzuca. Okej, słychać.
Bo jest daleko.
Nie, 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 słychać fest.
No.
No chyba chill raczej, I mean.
Możemy jeszcze pójść po pilsy, zrobić zdjęcia stópek.
No, no. To prawda.
O, jeszcze Hanci.
No właśnie. Ciekawe gdzie.
Już po. Dobra, trzeba wziąć te kurde tabletki przeciwalzheimerowe.
Elegancko, dobra. Iś. Iś. Przecież schizofrenii mojej codziennej.
No, weźmy po soli jeszcze.
Dobra. O. O, sole mio.
Kadzidełko w dłoń sobie weź drugie.
Indeed.
Pyk. Dobra, idziemy, wracamy się.
Teraz pytanie, czy tą jedną sól w kuchni postawić, czy to jest właśnie, no.
No wiesz, możemy sobie porozstawiać tak losowo, nie?
This is pretty good question. Zapalmy światło wszystkie, bo
A jak będziemy chcieli się upewnić Jinna, to jeszcze Hunta możemy wywołać kartami. O, rzucił czymś znowu.
zwrócił w kuchni, no ja tutaj tu postawię.
Nie, tutaj chyba, albo nie wiem.
Nie, tu talerz leży na ziemi, to właśnie to słyszałem. Zobaczymy, no ja tutaj rozstawię tam, zobaczymy, jak to będzie. A tutaj talerzyk, oho.
No nie wiem, tak Jihinem capi bardzo. To by nie mówić.
Can you touch something?
Can you touch something? Can you knock at the window,
Can you knock at the window, please?
Can you open some doors?
Tu się i tak rzadko... O, ja wiem, kto dzwoni. Państwa.
I pa, i będzie...
Odbieram.
O, interakcja nawet, wow.
Interakcja 3, brawo. Aha.
No ale poprzednio ci się tu zrespił, nie? To on się przeniósł.
No.
Więc Goryo na pewno odpada, Myling odpada, tylko Obake czy Jinn.
No tak. No. No to jest pytanie.
Trzeba by podczas Hunta patrzeć, czy zmienia formę.
No. Ja się ciągle z starą babą pierwszy raz był, nie? Tą taką sierpkiem. Nie wiem, kim teraz, jak ten hunt był.
No. Ale on też starą babą, ale on na moment się tylko zmienia.
No ja wiem, jak się patrzy na niego, no. No chyba, że karciochy, ale jedno zdjęcie jeszcze. Can you step in the salt?
You step in the salt.
Jak ma na imię? Arcia Huntley.
I see a Huntley.
Can you do something, please?
Can you do something, please?
Taka boring trochę jest.
No trochę.
O, zgasiła światło, orbik do mnie leci. Fuck you.
Aha, no ja.
<laughs> Czemu to światło nie działa? O, działa już. No cóż.
Śmieszne to jest, że kliknął właśnie i...
<laughs> No.
Chyba że to w ramach Ghost Eventu było, no to nie.
No właśnie możliwe, no. Co? Ciągniem za wajchę?
No chyba ciągniem, no.
No chyba ono.
To bierz karciochy.
Aparat się już nie przyda. To gdzie ja te karty wyjebałem?
Karciuchy. No, to jest dobre pytanie, czy jak biegliśmy na górę gdzieś, czy co?
Gdzieś tutaj wywaliłem chyba.
Mówiłeś, że gdzieś zachowasz je, ale... O, tu są, masz tutaj, na schodkach, tutaj.
Uuu.
Sobie grzecznie.
Ciągnę. Hermit. Joker. Tower. Wheel of Fortune.
To byłoby idealnie obserwować właśnie.
Wheel of Fortune włączył w tym.
No pewnie. O, no, Dirty Water.
Devil.
A tutaj zgasił. O, idzie Orbik do ciebie.
Moon. I Devil.
I don't know. No, albo ryzykujemy, albo no nie wiem.
O!
What happened?
Hunt! Hunt chyba, bo się drzwi zamknęły. No.
O, fuck, nie miałem odgłosu zamykających drzwi nawet. Niech tu przyjdzie, poobserwujemy tutaj tak z góry sobie. Okej, babcia ciągle. Nie, no przyspieszę. No to this is fucking Jinn.
Nie no, przyspieszę.
Poszuben. Dobra, ja użyję smacza, bo ona nas goni, więc doesn't matter trochę.
O, Jinn 100% ogólnie.
No, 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 bo przyspieszył. Oby nie zabiła nikogo. Get fucked, bitch.
Poszła na dół w pizdu.
A, niech idzie tam do bigosu.
No dobra, Jinn, Ginold.
Ginold się trafił, widzowie, widzicie? Ginoldzik ty. Dobra, zaznaczam Ginolda. Krucyfiks, nie wiem, gdzie ty je rozstawiłeś, bo one nie zadziałały ogólnie troszkę.
W tym.
Ale chyba nie będziemy tryhardować na questa jednego, co?
No nie, no bo przecież i tak pieniądze się zresetują niedługo, no.
No właśnie, dobra. Let's escape.
Nie ma co, to po prostu, wiesz, sobie gramy, żeby sobie tak o.
Let's. Tak jest.
Perfect Investigate to nie jest, no bo <laughs>
No, <laughs> o, ktoś ładne zdjęcia robi.
no jak zwykle.
No a jak? Norma wyrobiona.
Się odzwyczaiłem dwugwiazdkowego kręgu i no.
No, no let's escape.
Proszę bardzo.
A Spiritus Sanctum.
Ale dobra, nie było źle. Dobra gierka poszła.
Taka, no, taka optymalna, bym powiedział.
No, tak.
I tu siupobakę. Myling, <laughs> haha, no to ja...
<laughs>
Mówię, że tak właśnie, że tak rzucę, ale te stepy takie susy, kurczę, no widzisz.
Ja nie wiem. Nie wiem, jak dla mnie rozpoznawanie Mylinga jest głupie.
<laughs> No, well.
Bo to ciężko stwierdzić.
No trochę niby jo, ale... A widzisz, kurde, co ja mam na tego? To była Grafton, tak? Teraz graliśmy? To był Grafton chyba House.
To była ta, co stolik jest na obrazku.
No dobra, czyli Blitzside'a ja wezmę i zobaczymy najwyżej, co wylosuje.
No.
Czy to, czy to. Dobra, ready up.
Niech los zadecyduje. No chuj. <laughs>
Uuu, farm day.
Farm day.
No dla nas farm night w sumie, ale...
Zostaliśmy rolnikami, wsiokami.
Zostaliśmy wsiukami. Walter, ale nie White, Walter Cray.
O nie.
Niestety. Tak blisko, a tak daleko jednocześnie.
Motion sensor sanity, nie możemy pisiorów jeszcze.
Nie ma jedzenia. Pop starego nie wziąłeś. A nie wziąłeś.
Ja.
Włosy ci przykrywają.
No. Tak bardzo korzystamy z tego powstarego, że rzeczywiście on elegancko, bezpieczniki na intro, ty.
Od tyłu. O! To mi się podoba.
Okay, there is literally nothing.
Bez lusterka.
A tu zapalacz, bo sanity to masz tak.
Bez pozytyweczki.
Dobra, to ty dół patrz, ja pójdę na górę najwyżej, żeby tak, wiesz. Smooth.
Taki jest plan.
Walta. Walta.
Dobra, zrób gari gari. Gagri gagri.
Gary, Gary.
Chyba nie będzie gagri gagri.
Gagari, Gagari. Gagriego nie będzie. Hello, Walter.
No i nie będzie też auczy.
<clears throat> Czyli co zostało? Lalunia tutaj koło piwka?
Krąg, lalka, łapa.
Ale laluni koło piwka nie ma niestety, więc...
To krąg.
Zaraz zobaczę, tutaj na razie zwiedzam sobie.
Czy on coś zrzucił?
Nie wiem, nie słyszałem, więc ci nie powiem.
Nie wiem, jestem pijany?
A, maybe a little bit. Hello, Walter. Are you here, Walter?
Waltuch?
Where is your money, Walter? Dobra, chyba nie tu.
I'm not gonna have sex with you, Walter.
Okay, so... Can you give us a sign? Obstawiam, że będzie to raczej krąg przywoływań. Czyż nie? Otóż nie.
Czyli małpia łapka.
So, where the fuck?
Czekaj, chyba kojarzę, gdzie ona może być.
Nie koło siekiery takiej jakby, co chwyta tak?
Hehe, mam ją. Nie, to na tamtej innej farmie.
A? A właśnie. Ale boner w herety. Ja się pytam.
Nie ma.
W kapkach.
Nie stoi. <laughs>
<laughs> Hello, Walter, are you here?
Wolduch.
On nic nie robi póki co, jest strasznym residentem.
Put your dick away, Walter.
Walter.
Może w wannie, nie?
A, maybe.
Jednak nie.
Czy ja coś nie przelutowałem tutaj, że tego bonera nie zauważyłem, czy coś tego typu, więc...
Shade, shade jak chuj.
Shade'ik, no.
Nic nie robi cały dzień.
Michael Jackson to jest.
O, hiding spot jest w tym pokoju po lewej od razu.
Aha, a tutaj nie byłem jeszcze chyba? Czy byłem? Hello, Michael, Boże, Michael.
Michael.
Michael, a nie, to tutaj byłeś. Monkey Pawa robiłeś.
Michael Montrout?
Michael Monroe.
No także Walter, ale nie White.
No niestety.
Ciekawe jaki.
No, masz napisane w sobie, Craig.
<laughs> Szoker, szoker.
<laughs> Aha, Shotskead. Nie ma ducha, uciekamy. To jest miejsce bez ducha, to jest.
Zostaliśmy strollowani. Po prostu.
No actually ogólnie to nie wiem, Bonera nie mogę znaleźć, nic nie ma.
No ja też nie. O, są szafki otworzył.
To nie jest widzowie. O, to śmietnik bity.
Czyli dobrze słyszałem.
Już idę. A, Sylwio, chodź tu do kuchni tak na sekundkę tylko. Tak.
Nie.
Na sekundkę tutaj tylko.
Nie, nie, nie.
To zauważyłem od razu, nie żeby coś. No. Ci będzie.
Ale szafki otwiera.
No to idę już robię zdjęcie tego bonera tutaj koło piekarniku był po prostu nóżka była.
Dobra, chodź tutaj, sprawdź odciski.
Idę.
A idę po itemy.
O, ale rzuca tam.
On tak romantycznie rzuca i dotyka.
Romantiku, where the fuck are you? No, powiem ci tak. Fingerprintów to tutaj nie ma.
Nie ma? Jak to?
Nie ma. No tak.
Nie ma?
Dobrze.
No, czy mi się na początku gry dobrze wydawało, że tam coś słyszałem, ale nic nie było zrzucone po prostu.
O, widzisz, kurde.
Może było lekko dotknięte.
Biorę jednego Gagriego, żeby tutaj klimat był. Może mu łeb ukręci.
Problem jest taki, że mamy u góry pozapalane światła. Ale
Un poco loco. Ja tu zapalam i nie gaśnie. O, widzisz, jest.
za chwilę zgaśnie.
Dobra.
Ale mamy bezpiecznie ory na wejściu.
No właśnie, dobra, idę po itemki też. No Walter taki tutaj.
Gegri, gegri.
Walter, kurczę, tutaj warsztatowy. Warsztatowy Walter.
Walduś.
O, Waltuś.
O kurde, pod dywan wstawiłem tego.
Cycu. <laughs> Dywaniki.
Dobra, idę po więcej itemów, bo tak orbów na pierwszy rzut oka nie widać za bardzo.
A to jestem inteligentny. Wiesz, co zrobiłem? <laughs> Podniosłem projektor i próbowałem kliknąć F na statyw, tak z 4 razy.
Nie.
Musiałem <laughs> połączyć kropki chyba. Co tutaj jest nie tak?
I tak w mózgu, kurwa.
What's wrong?
Takie w mózgu, co jest ze mną nie tak?
What's burning? Roof burning, what the fuck?
No.
Oh Jesus Maria.
Latarnia intelektu dzisiaj nie świeci.
<laughs> Oh fuck man. Beautiful. Hello, Mr. Walter.
Ten piecyk włączony trochę przeszkadza.
Are you know me? No, to prawda. O, światło zapalił.
Jebano.
Don't do it. Sprawdzę tą ufałką jeszcze raz, ale nie, nie widać niestety. What dziecko. O, jak się ruszył projektor, jest jak coś.
Przeleciał.
No, masz u tego? Ghost, Boże, Ghost Talka, Spirit Boxa?
Mam gadanie.
Czekaj, tylko tutaj zobaczymy jeszcze to. O, dobra, to ja spylam, good luck.
Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you pizza? Are you there? Are you close?
Are you gay?
Jakie kill? Zostaw mnie.
Ło, czyli odpowiada, czyli co to może być?
Projektor Spirit Box. A Wraithik, no.
Wraith, Phantom, Deo.
O, Deo.
Wraith, Dio, Dio, Deus Postmodianos.
No, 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 to. Dobra, Phantom łatwo, Deo łatwo, Yokai łatwo też znaleźć, nie jest. Wraith też.
Ja biorę czujniki ruchu i ten, i sól.
To są wszyscy takie postaci, które łatwo wykryć. No bo Yokaja wystarczy nawoływać, jak będzie huncił.
No, to prawda. No w sensie wiesz, tutaj Wraith to easy, bo jak nie będzie stepowało co no, to easy, wiadomo. Deogen to podczas hunta easy, Phantom no to zdjęcie, elo. No Yokai to... No, Yokai to Yokai.
No, wiadomo.
W sumie to jest takie RNG, że wiesz, czasami co nam się trafiało, więc ta gra jest jedną wielką niewiadomą.
A mining, który kurwa słychać, że on tam stepuje, ja nie wiem.
<laughs> Widzisz, stepujący.
Myling, ja nie potrafię rozpoznawać Mylinga.
Stepujący Myling, widzowie.
Bo dla mnie to nie jest takie aż super inne.
Can you step in the fucking salt? Bitch ass.
Biczas wiadomo co.
Bitch ass. Cocksucker oczywiście.
O, nie w rajfik.
Step, no dobra, to. Dobra. Could I have your attention, please? Tragedy. Dobra, co my tam? Czujnik ruchu, psychika. Psychika to nie biorę pilsa.
Dobra.
Wezmę jeszcze 2T. Iś, iś.
Mamy pełen pakiet zdjęć praktycznie.
No w sumie to mamy już actually wszystko. <laughs> Jeżeli chodzi o i takie o te bynajmniej dowody, nie?
No. No ta, teraz wystarczy po prostu tak jakby krąg zapalić.
Zrobić. No w sumie, ale to może foty jeszcze stópek i w ogóle trzeba. A nie, mamy już.
Ale już mamy.
Ue.
Jeszcze zdjęcie ducha.
Ten co pofarmił. Dobra, czujniki ruchu trzeba tutaj jeszcze, tak? Quest.
Ja tak patrzyłem na te czujniki i mówię, kurde, nie rusza się.
A dziwne, bo tutaj leży na tym stepie i co, i nie wykryło go?
Tak, Deosia łatwo wykryjemy.
No.
I Yokaja też łatwo wykryjemy, także powinniśmy mieć pewnego duszka.
Ten ma 0. Teraz zaliczyło. Ty, no on, ale dlaczego to? Nie wiem, weird shit. Chłop dosłownie wszedł na sól. O, Sylwio.
What?
Are you dead? O, nie myślałem, że... Bo moonwalkowałeś u mnie, ty. Ej, no, what the fuck?
A jak stoję w miejscu, to moonwalkuję, no tak jest zawsze. Jak się spojrzysz w notatnik i tak tego, to tak jest.
Ale typek wszedł na sól, gdzie był normalnie ten.
No ale ty projektor stawiał się lepiej na ścianie działa.
Gdzie leżała sobie ta i nie... O. Popieprzone. Co mówisz, że idziemy go respić chyba, nie?
O, zobacz, ten Gari Gari tam przyniosłeś sobie, stoi.
Już dawno Gagriego mówiłem.
Kurde. Tylko trzeba sobie jakoś tam oświetlić tą drogę z tego strychu, bo to jest... Tam czasami idzie nie trafić.
No. No. A, bo bezpieczniki chwilę muszę włączyć, bo wywaliło.
A. Wybamboliło.
Wybamboliło. Bambola referencja, dobra. O, czujnik ruchu już wykryło, więc pokczam.
Ebola reference. No bardzo dobrze. Ja już się zmierzam na strych. A przecież, kurwa, przecież małpia łapa jest.
A!
No co ja pierdolę.
<laughs> Aha, weird.
Dobra, masz aparat.
Ja mam już.
A, no to ja biorę i życzę sobie rzeczy.
No to dawaj frajera.
Dobra, chodźmy na strych, bo w sumie hiding spota mamy w tym pierwszym pokoju po lewej. Dobra, ja se tutaj spojrzę.
No dobrze.
I wish to see the ghost.
Eł, eł.
Siemano, byku. Idę ogień. Patrz to. Okej, nie da ogień. Czyli to komplikuje trochę sprawę.
Dobra, wołajmy go.
Ej, bitch ass kamera, okej?
Pójdźmy gdzieś... Nie, nie idźmy do tego pokoju, idźmy gdzieś dalej. Come here, come here, come to me. Hello.
Mr. Yoka, can you follow us? Mr. Yoka?
Ale mam ciemnicę.
Ja patrzę, czy on idzie po schodach, ale
Come here, come here.
Hello, Mr. Yoka. Mr. Yoka? Aha. Walter, Walter, K. Walter.
To nie, to jest Yokai.
Walter.
To jest Yokai.
Walter.
Waltuch.
Waltuch.
You want to cook?
Waldek Cycu. Are you here?
Nie no, to jest Yokai, no przecież on by słyszał.
No to co? No dobra, no.
Czy wiesz, możemy jeszcze iść do pokoju tam jego i psychę sobie zbić, ale no czy my tego potrzebujemy tak jakby?
No w sumie to chyba nie. <laughs>
W sumie to chyba wszystko wiemy.
Skoro my tak nie farmimy teraz tak
Skoro nie reaguje, a jeśli to nie będzie to, to ja się potwornie zdziwię.
<laughs> Ja czekam tylko, ja już chcę zobaczyć Fantoma na tym obrazu końcowym obrazku, kurczę, naprawdę.
Ja po prostu mój poker face.
<laughs> Fantom, fantom. Ale nie miga, ja się nie widziałem na niego, więc... Joka, no dobrze.
No i okej, no i przynajmniej tyle.
Tym razem się udało.
No, także moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dziś, także jeżeli odcinek się spodobał, to jeszcze raz zachęcam swoje łapki w górę oraz subskrypcję, jeżeli jesteście nowi, wbijajcie na playlistę Phasmophobii, a tymczasem miłego dnia, pa pa!
No. Także tego. Dobra.